Siemano, witajcie, z tej strony Filipowski. Dzisiaj szukamy Willa. Jak nie wiedzieliście, to na tamtej części mówiłem o tym. Oglądnijcie sobie, jedna część się w ogóle nie chce ładować, bo jest za długa. Więc przepraszam. Więc musimy płynąć. Może sprawdzimy dzisiaj, czy Will jest na Robloxie. Nie ma, nie widzę. To lecimy dalej. Co takie lagi? No to odpalamy. No nie. No to płyniemy. Cofaj. To jest łódka ratunkowa. Wsiadamy szybko, szybko. Autopilot. Do Willa. Musimy szukać Willa. Będzie płynęło prosto, a ja muszę wejść na łódkę ratunkową. Pokażę wam dzisiaj. Ale muszę jakoś tam wejść. Dobra, wsiadamy. No nie. Wsiadamy. Naprzód. Musimy coś napisać. Napisałem tu napis. Dzisiaj pisałem. I się coś nie chciało. Napisałem. Nieważne, co napisałem. Dzisiaj będzie na końcu odcinka unboxing. Co się odwaliło. No i znowu muszę tu siedzieć. Nie wiem, co zrobić, żeby Willa znaleźć. Mam plan, co zrobić. Popłyniemy po niego. Super turbo rakietą.
Super turbo rakieta wystrzela cię totalnie w kosmos i tyle. Nie róbcie tego w domu. Nie róbcie! Odpalaj! Gdzie ja jestem? Gdzie ja wleciałem? No ja no. Aktywacja! Nie, dopłynę do góry, to co się stało? Mieliśmy tam dopłynąć. No i od nowa muszę to budować, chyba za słabe rakiety. Mam plan. Zrobię mega turbo mocne rakiety. Tu będzie mega super turbo turbo burbo super rakieta. Super mega turbo rakieta będzie taka super mega, że nie wiem co. Co się z tym dzieje? Nie wiem, ale super boost przyda się. I super mega turbo rakieta. Lecimy do Willa. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem. Na kanale Willa też. I odlatujemy w kosmos 4. Dobra, płyniemy. Szybko. Super adlatacja. No i odlecieliśmy. O nie, do Bloxburga nie zdążę. Will! Musimy zawrócić, wyłączaj. O nie, super turbo. Moje super turbo się zbugowało. Wysiadam! Robię cięcie. Widzimy się, jak wrócę. Widzowie, wróciłem. I napiszcie na mojego maila, będzie w opisie nazwa mojego maila, co dorobić do tego jachtu. Na razie będziemy budować trzecie piętro. Więc budujemy na tym odcinku. Hop, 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 hop. Trzecie piętro zaczyna budowane. Musimy usunąć, tu będzie wejście. Zaczynamy.
Czekajcie. Muszę wziąć to i budować. Pierwszy schodek. No już. Wiecie, dlaczego nie ma Willa Smitha na odcinkach? Bo go w ogóle nie znalazłem. Jedna łapka w górę to 1 metr bliżej do Willa Smitha. Musimy go znaleźć. Chyba na 4 odcinkach nie był. No ja usunąłem barykadę. Widzowie, kończy mi się bateria. Czekajcie, robię cięcie. Widzowie, kamera mi się rozładowała i wziąłem drugą, więc budujemy dalej. U was to jest jeden filmik, a u mnie oczywiście 3 filmiki pewnie. No i tu będą ładne schodki, widzowie. No i nie zamknąłem drzwi, muszę to wyciszyć, czekajcie. Dobra, widzowie, już wyciszyłem, teraz lecimy. Budujemy dalej. Teraz malowanko. Pu, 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 pu. Will się ucieszy pewnie, że ma trzecie piętro. No i dalej trzeba zbudować plastik. I budujemy. Dalej budujemy. Hop. Szybko to budujemy. To wywalimy. To wywalimy, widzowie. I budujemy dalej. Czy ten statek będzie jakoś dobrze wyglądał? Muszę się pośpieszyć. Tu i tu. Tu. I tu. Moja druga kamera się ładuje, więc za chwilę będzie załadowana. Więc za chwilę to zrobimy. Ja to muszę na razie robić.
Zrobimy tyle, ile jeszcze na następnym odcinku. Żartuję. Teraz popłyniemy drugą łódką. Czekajcie, muszę ją wziąć i wypożyczyć. Więc czekajcie, robię cięcie. Widzowie, mamy moją łódź 3000. Kto znalazł? No to płyniemy. Co? Gdzie tu są stery? Nie ma sterów w ogóle. No nie, to samo płynie. Samopływająca łódka. Nie pytałem się w ogóle, tylko wziąłem i tyle. Wchodzimy. Tu jest fajna imprezka, widzowie. Tu poskaczesz sobie, tu możesz skakać. Tu jest wielka trampolina. A tu jeszcze jedna trampolina. Hop. A tu wielki ośmiech. Uuu. Mówiłem, że fajnie. Co to będzie za jeden klocek? Uuu. Jak fajnie, widzowie. Sam to budowałem, żartuję. Uuu. Fajnie jest to. Musimy coś napisać. No nie no, ciągnie mnie to trampolina. O no. Teraz lecę w kosmos. Co to jest? A. O nie. Co to było? Jakiś wielka, mega ultrastatek. Widzowie, robimy teraz unboxing. Druga część będzie na następnym odcinku. Robimy unboxing, czekajcie. Robię cięcie. Ja zaparkuję na porcie i będzie unboxing. Więc ja robię unboxing. Widzowie, robimy unboxing. Takie pudełko i takie pudełko. Otwieramy te najmniejsze. Takie coś. Żarówka, fajna. Sztukaczka, żarówka. Następne. Już tu nic nie jara, widzowie. Patrzcie.
Więc zamykamy. Otwieramy drugie pudełko, trochę większe. Patrzcie, takie coś. Lego. Na następnym odcinku to odpakujemy. Kostki i takie coś. Kostki. Widzowie. Czekajcie sekundę, robię cięcie. Dobra, widzowie. Robimy unboxing. Otwieramy. To jeszcze da się od środka otworzyć. Patrzcie. Lego. Fajne. Chowamy to. No to do widzenia wszystkim. No i pa pa!